No. Spróbuj.
Make it ten.
Make it ten, seven. So how many more? Three more.
So what we do, go down.
See? Three.
Ooh.
And then two more. Yeah. Okay, perfect.
Well done. ninety-five? What is ninety-five? Seventeen.
What?
Seventeen.
Nine plus nine? No.
Seventeen.
No, it's eighteen.
Look, Mama, it's literally seventeen.
Oh, now nine plus eight.
Oh.
I wonder what goes on inside of Snarg's brain.
Ja przyszłam sobie wziąć moją herbatę z miętą. A czy w zasadzie zrobiłam sobie wodę z miętą. I podglądam tak Pawełka, bo powiem wam, że tak się dekoncentrował, że mówię, go zostawię, niech spokojnie sam robi. Dobra, idę go sprawdzić. Dzień dobry Państwu, kolejny dzień. A ja idę na terapię, wy idziecie ze mną. Moi drodzy, byłam na terapii, e, z racji tego, że boli mnie szyja, boli mnie kręgosłup. E, no i, no i za chwilkę wyjeżdżam na wakacje, więc okazuje się, że, e, order, tak zwane skierowanie jest dobre na trzydzieści dni, więc jak przyjedziemy z Yellowstone, to od razu to zaraz lecimy na następne wakacje. Więc powiem Wam, no tak trochę, y, będę musiała w sierpniu z powrotem iść do mojej lekarki, co i tak mam iść, y, na, y, dodatkowy follow-up. No i wtedy ona będzie musiała mi jeszcze raz wystawić to skierowanie. Teraz sobie pomyślałam, bo jest dopiero dziewiąta rano, że tak śniadań za bardzo nie jem, ale, y, mam ochotę na bacon, jakiś muffin z tego, z McDonalda, więc sobie pojadę i przy okazji kupię to Pawełkowi na śniadanie. Dostałam listę różnych e, ćwiczeń. Mam siedem różnych ćwiczeń, które muszę robić. E, tam w lewej stronie tutaj barku, że mam taki obrzęk, że, że jest to tak zwany sensitive muscle, e, nierozciągnięte mięśnie. Tak więc mam nadzieję, że ćwiczenia mi pomogą, jak się zacznę rozciągać i ćwiczyć. Dobra, jedziemy do Maczka.
Today's just not a good day.
Okej, Pawełek chciał zrobić tutaj rosołek.
I'm gonna eat that one. You can record that, but not me.
Dobrze.
And blur out my talking. I don't want that.
Ja. I tak ładnie tnie, ale nie chcę, żebym pokazywała. Delikatnie, żebyś, Pawełek, bo zobacz, jak blisko.
You can look at the. They can look at my hands.
Dobrze, ale bo żeby paluszka sobie nie uciął, ok?
I'm not gonna cut it. I'm a pro cutter. I could cut anybody. Please don't record my hands.
Pawełek robi lane kluseczki. Ale tu mamy miszmasz, nie opasz się.
I'm getting scared.
<laughs> To daj teraz ja zrobię.
Hmm. Yep.
Zobaczcie, jak ładnie Pawełek zjadł swoje rosół z lanymi kluskami. Tak mu smakuje ten, co zrobił. Mama też zjadła. Jeszcze chickenka. Kurczaka włożyłam do środka. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny dzień, my z Pawełkiem idziemy na zakupy. Wczoraj robiliśmy, jak już widzieliście, zupę e, z kluseczkami, tak? A dzisiaj e, będziemy robić e, lody. Tak sobie pomyślałam, bo Pawełek mi się pytał o mleko i wiele innych rzeczy. Okej, let's go, Pawełek. E, że zrobimy lody truskawkowe i śmietankowe. E, jedne przepisy mówią, że trzeba to skondensowane mleko, niektóre mówią, że nie, wystarczy taki heavy whipped cream. Pawełek, zostaw okulary sobie tutaj, bo zostawisz i ci. E, tak więc, chodź, daj rączkę. Tak więc będziemy e, robić lody później. Chodź tędy. E, no i teraz idziemy do sklepu kupić wszystkie produkty, jeżeli o to chodzi. A, i w ogóle jeszcze muszę wybrać się w ten weekend do Caputo, bo mówiłam Wam, że jedziemy do tego Yellowstone. My będziemy w takim R V parku, więc teoretycznie nie mamy tam kuchni, będziemy sobie wszystko gotować. U, ale fajne na fourth of July rzeczy. Wprawdzie, e, po, pojedziesz, synuś? Oh, that's the beads for the fourth of July. Let's go get, let's get condensed milk first. I I koleżanka, y, znaczy nie bierze R V, ale normalnie, znaczy ona ma R V, ym, i to będziemy w takim parku R V, ona się zna, co tam za, trzeba wziąć. Koleżanka się zna, bo tam wyjeżdża często też w różne takie y, kamperem w miejscowości, więc ona ma garnki. Tam nie mamy kuchni w tych log house'ach, więc będziemy sobie musieli robić grilla, jakieś tam jajka na, na patelni, na, na tym, na grillu. Um, albo storage gallon, is it a gallon, okay.
Mama, little mini trash can.
Co?
Mini trash can.
O, ja, ale ładne, no. Um, są te nie sklepy, tylko y, jest miasteczko obok i nawet jest McDonald's, ale chodzi o to po prostu, żeby wiecie, no po to jedziemy na camper, żeby sobie właśnie zrobić bigos na grillu, żeby inne takie rzeczy, a nie żeby iść do restauracji i kupować.
When you're done, you pour it in after it's done.
Jest tam parę restauracji w tym, em, w tym miasteczku, więc muszę iść do polskiego sklepu albo do Caputo.
Mama, let me show you how this works. Mama, let me show you. Let me show them how it works. Just explain. It's a mini.
Wow, to jest do trash.
So it's a mini.
O,
So you put mini trash in here, and then when you're done, you actually put it in the real trash can, and then you redo it.
a, super. That's nice.
Yeah, we should use it probably one day.
A będziesz, potrzebujesz tu coś, jak po, po, w domu będziesz?
Oh yeah.
Chcesz takie coś, ale będziesz pamiętał, żeby wy, wywalać tutaj śmieci w swoim pokoju?
Yeah. Yes. So when you're done eating the food, when you're done eating your snack, put it in here, and then you fill it and you put it out.
Okej. Okej. Y, Taki chcesz kolor? Czerwony, czy niebieski, czy inny?
Uh, I think red. Red's nicer for me.
Dobra, weź to.
I just
No, więc y, po prostu tu chodzi o experience, tak? Żeby nie chodzić po restauracjach, tylko właśnie grillować sobie przed domkiem. Więc myślę, że takie typu fasola, bigos, różne takie rzeczy zabiorę, ale też im powiedziałam, że nie będę dużo <laughs> brała. Są sklepy, to i tak jak moi wyczają, że jest McDonald's i restauracje, to, to będą się sami żywić. Ja nie będę, ja nie jadę na wakacje po to, żeby co chwilę, wiecie, chodzić do restauracji, tym bardziej na takie wakacje, no bo to chodziło o to, żebyśmy sobie coś robili przed domkiem.
put these into the um.
No, bo to chodzi po prostu, żeby y, sobie spędzić czas, a nie łazić po restauracjach.
The light.
Freedom. Uh, yeah. Teraz weszliśmy na tematy prezydentów, które zobaczymy. Chodź, Pawełek.
Do I need my glasses?
A nie, w środku nie potrzebujesz. Które zobaczymy na Mount Rushmore, głowy prezydentów.
I see
No i mówię, że jednym z tych prezydentów był Abraham Lincoln, który podpisał Emancipation Proclamation, czyli a, deklarację o wolności em, E, o wolności em, tych slaves, czyli niewolników. No i Pawełek pamiętał coś tam ze szkoły, że to właśnie Abraham Lincoln zrobił, bo mu powiedziałam, że jednym z tych prezydentów, których głowy wyrzeźbione są e, e, w Mount Rushmore, w tej skale, w Montanie bodajże, w Montana czy South Dakota, e, to jest Abraham Lincoln.
The vanilla.
Po polsku! Mamy, zobaczcie.
Wait, Mama, we could put a little bit of chocolate in in the vanilla to make it chocolate ice cream.
Tak. Dobrze. No, zobaczymy.
And that would be so good.
Poczekajcie. Pawełek wziął M and M's, żebyśmy zrobili
M and M ice cream.
zro- e, te lody. Niko. Chcesz te czekoladowe pancake?
Uh, yeah, Mama, just pay attention because I think so.
Co? Hold on, mini pancakes. What else?
Where those?
Okej, szukamy dumplings. Pawełek chciał dumplings, dumplings.
Pass, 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 Mama.
Hold on, let me ask him. Okej, pan mówi, że... O, no. Mm, no, I think we were in the right... No, I, I, we were in the right aisle. It's actually... Yeah, but those are not the ones. Actually, it's the ones I was looking at. To on nam źle powiedział. Chodź, idziemy z powrotem.
Can we get popsicles here?
Proszę?
Can we get popsicles?
Uh, yeah, you can get one. Pamiętasz? Tych było dużo, osiemnaście. Weź te jak już. Come on, let's go. Let's go, people. Oh, you know what? We haven't done this in a while for the boys.
What?
Mm, shrimp, yes.
Shrimp. Oh, I love shrimp.
Shrimp, shrimp, shrimp.
Oh, we can make that teriyaki thing.
Dobra, weźmiemy. Przy okazji zobaczymy, ile nam to wyjdzie, chyba z czterdzieści pięćdziesiąt dolarów. Um, wzięłam Alfredo, zobaczyłam shrimp. Moi chłopcy tak lubią shrimp, e, więc chcę im to zrobić um, dzisiaj na shrimpa, na, na lunch z sosem Alfredo, więc wzięłam tu szybciutko i zrobię im niespodziankę. Będą się cieszyć ze spaghetti, bo już dawno nie mieli tego. <laughs> Okay, because it splashes, keep it down. Robimy ice cream.
What?
Dobra. Trochę nam luźne wyszły te lody.
Not gonna, it's not gonna be ready today.
Chyba dodałam mleka za dużo, ale to jest mleko, to było tłuste mleko, więc powinno być ok. Dobra. W drugiej części zrobimy truskawkowe. Dobra, dodajemy truskaweczki. O nie, cicho, to teraz trzeba w mikserze innym, bo mi tutaj rozpryskuje to. Dobra, tak. Jak zrobiliśmy, różne są przepisy online, wzięliśmy heavy whipped cream. Ja dodałam trochę mleka, bo było napisane, że mleko, um, że mleko tłuste może być. Nawet żeby zagęścić, dodałam, już dodałam białko, moi drodzy, bo było napisane, że można dać białko. Więc rozbiłam jedno jajko i tak to zrobiłam. Zobaczymy, czy z tymi truskawkami wyjdą te troszeczkę bardziej ściągnięte. Teraz jeszcze dodałam skondensowanego mleka, ale powolutku, nie ruszaj tak. I teraz to zmrozimy tutaj. Dobrze, że wzięłam ten większy pojemnik, bo raczej by się nie zmieściło w mniejszy. Okej. Dobrze. I to włożymy do zamrażarki. Delikatnie. Już mamy te śmietankowe. Czekaj, czekaj. Okej, dobra. I robimy te truskawkowe. Dobra, truskawkowe są? Dobrze, są.
Hi. Mogę pokazać, jak twój namiot wygląda? Tak? Pawełku, mogę pokazać, jak twój namiot wygląda?
Yeah.
Pytam się, bo słuchajcie, zauważyłam, jak zgrywałam vloga, że jak on miksował, to zrobił tak. Więc będą od hejterów, że dziecko nie chciało się pokazywać. A to nieprawda, bo dziecko pryskało mu to, bo mu mówię, trzymaj te widełki e, w misce, bo inaczej e, to cię będzie, e, będzie ci pryskało. Słuchajcie, słoneczko wyszło, a ja chciałam wam jeszcze dokończyć. E, dzisiaj jest sobota, może nawet tego vloga będziecie jeszcze mieli w sobotę. E, tytuł vloga o tych oszczędzaniach, no bo jak już jestem taka sknera i w ogóle. E, słuchajcie, ja jedzenia generalnie nie kupuję e, w dolarowcu, pomimo że datę ważności ma ok, trzeba patrzeć, trzeba sprawdzać. E, raczej mrożonek niczego nie kupuję, ale skondensowane mleko akurat było. E, no i to mleko gdzie indziej też kosztuje tak dolar pięćdziesiąt, coś takiego, więc to nie jest tyle, że to było nie wiadomo jak tańsze, ale akurat tam byłam, potrzebowałam inne rzeczy. Więc razem w dolarowcu dzisiaj wydałam trzynaście dolarów, natomiast w Targecie, no Target jest jednak dużo bardziej droższy od, od Walmartu czy Sam's Club. Sam's Club to jest tak jakby większy Walmart, współpracują z Walmartem, taki jakby ich warehouse. No i tam są bardzo dobre ceny, ale z kolei jak coś kupuję, <laughs> jak hot dogi i inne rzeczy, to słuchajcie, tych hot dogów jest sześćdziesiąt i ja czasami nie mam gdzie właśnie pomieścić w tej mojej zamrażarce. Em, no i co? No po prostu nie zawsze, nie zawsze właśnie biorę, no czasami pójdę i, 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 i kupię tak em, gdzie indziej, na przykład w Targecie, bo jest bliżej, albo w Caputo. Em, chociaż w Caputo owoce i warzywa są tanie, natomiast no, spożywka nie mają takiego wyboru jak wielkie te, te warehouse'y całe nasze, Samsy, Costco e, i Walmarty, dlatego no, tam żywność jest generalnie droższa. E, no ale na przykład polska kiełbasa, deli, nie. Ale na przykład na takie aby coś, jakaś chemia czy coś, to oni mają tylko jedną aisle, jedną um, alejkę tego, no i są generalnie dużo droższe. Snaki do dzieci są dużo droższe, po pięć dolarów, dziesięć takich paczuszek e, snaków, jakichś tam tych takich żelków na przykład. Natomiast w Walmarcie dostaniecie to za dwa i pół dolara. Em, ale no właśnie w Targecie wydałam dużo, bo było sześćdziesiąt dolarów, ale miałam, słuchajcie, kupon na dwadzieścia dolarów aż. I często, yy, znaczy często, czasami mi się ktoś zapyta od Wielkiego Święta, hej, jak to jest z tymi kuponami, czy warto oszczędzać? I powiem Wam tak, jeszcze dziesięć piętnaście lat temu warto było, teraz się zmądrzały sklepy, bo niektórzy ludzie naprawdę na tym korzystali, jak na przykład takie kobitki, które nie pracowały, E, zajmowały się tym. Y, w segregatorze miały te wszystkie kupony. Jak dostały sto darmowych gazetek, sobie wzięły i powycinały te kupony, e, te właśnie programy, które często wy t- oglądacie, e, no to rzeczywiście e, one miały e, sto kuponów, na przykład dziewięćdziesiąt centów zniżka albo pięćdziesiąt centów zniżka. E, jeszcze była zniżka sklepowa dodatkowo na pięćdziesiąt centów i dostawały tylko na przykład za zero e, sto tam jakichś keczupów, za zero dolarów sto keczupów i tylko poga- podatek od tego. Jak zauważycie, to te programy też, przynajmniej tutaj te, które puszczają, one są y, z dawnych lat, one są stare, więc tak mówię, dziesięć, może nawet dwadzieścia lat temu. Teraz, ponieważ no, firmy na tym, sklepy na tym traciły, jest tak, że nie można więcej niż cztery jednakowe kupony. Czyli możecie dostać cztery te same rzeczy, cztery kupony możecie, cztery rzeczy możecie mieć na zniżce, na przykład, na zniżce, na przykład keczupy czy tam cokolwiek. I wychodzi Wam wtedy albo za darmo, jak połączycie, to nadal można łączyć kupony z gazety z kuponem, na przykład jak, jak e, sklep ma obniżkę, no i wtedy wychodzi Was na zero. Nadal jest bardzo opłacalne, aczkolwiek no to nie jest tak, że dostajecie zakupy za dziesięć czy dwadzieścia dolarów. Nie wiem, czy, czy, czy tak już można w takich granicach dostać. Ja natomiast miałam zniżkę, nie tyle co kupon, ale ponieważ prac-, płacę w Targecie i zbieram punkty, to miałam właśnie chyba obniżkę dwadzieścia, dwadzieścia dwa czy trzy dolary jakoś. Więc jak zeskanowałam, no to wyszło czterdzieści ileś dolarów. Za te parę rzeczy w koszyku, no to, no to też w sumie dosyć dużo, no ale zawsze coś. Także dzisiaj yy, i z tego będę miała dwa obiady, bo chicken alfredo dodatkowo do zupy, którą robiliśmy wczoraj. Um, zrobię pomidorową. Kupiłam właśnie dodatkowo, bo my robimy pomidorową generalnie z makaronem, ale można też z, z ryżem. No to będzie i pomidorowa, i dodatkowo y, kupiłam lasagne, czyli to będzie na za dwa dni w weekday, bo w ogóle jeszcze dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, że w ten weekend jest Father's Day, y, Dzień Ojca, y, w związku z czym dzisiaj, w sobotę, mój mąż chce a, a, a jego nigeryjskie jedzenie, więc pojedziemy odebrać. Um, I to, to nas jakoś zawsze kosztuje stówkę. A jutro ja ze swojej karty, bo tak robimy czasami, tak jak on robił na Dzień Matki, ze swojej karty, ze swoich pieniążków, e, biorę go do takiej restauracji, do winiarni. E, biorę go razem z dziećmi oczywiście, Cooper's Hawk.
Cooper's Hawk. Nie wiem, czy tam w ogóle będziemy pić jakieś wino, ale oni mają tam i degustację win, ale dawno tam nie byliśmy, więc postanowiłam e, no, tam po prostu nas wziąć. Ja myślę, że no, tam jest restauracja, nie jest tania, nie jest droga, ale no tak za dwadzieścia pięć trzydzieści y, dolarów za posiłek, więc myślę, że jakoś koło sto pięćdziesiąt y, wyjdzie, może więcej. Myślę, że więcej.
Mama, is the ice cream ready?
E, nie, ice cream jeszcze nie jest ready, syneczku. No musisz trochę poczekać, jeszcze może z dwie godzinki.
Two hours?
Jak pójdziemy dzisiaj do kościoł, e, kościoła, bo to wygląda jak nowy dzień, ale ja się przebrałam, bo się zrobiło gorąco.
Can we go to the pool?
Tak właśnie, jak, Pa- jak Kuba pojedzie odebrać B C, Nigerian B C, to pojedzie, pójdziemy do pool, na basen. No, bo się fajnie zrobiło.
I'm gonna shoot you.
E, no i, i co?
Blur me up every single time.
No i dzisiaj, no w sumie ile wydałam na to wszystko, a będę miała z tego dwa, trzy obiady, no to wydałam około no czterdzieści pięć i dwanaście w dolarowcu, pięćdziesiąt siedem, no powiedzmy sześćdziesiąt dolarów.
Every
Tak więc no jutro, jutro nas więcej będzie kosztowało to jedzonko, ale za to mamy jeszcze lunch właśnie, y, zupę pomidorową, a jeszcze mamy chicken alfredo, który dzisiaj robiłam i dzieciaki nie jedzą. Dawid w ogóle nie chciał zjeść, bo oni jak się obudzą później. Dawid tylko rosół zjadł, bo jeszcze dzisiaj właśnie rosół jest, y, z wczoraj. Mm, no, a jutro będzie pomidorówka. Dobra, nie zanudzam Was. Ostatnio były kontrowersje dotyczące, że o, jak ja, jak ja tutaj zaoszczędzam, co ja w ogóle mówię, jakie bzdury. Ja podaję na swoim przykładzie, teraz Wam dałam dwa przykłady, że wydałam sześćdziesiąt dolarów, mam z tego dwa obiady na poniedziałek, na dzisiaj, na lunch jutro, a na obiad idziemy właśnie do restauracji. Także no, no nie wiem, mi się wydaje, że to, to w miarę dobre gospodarzenie się, no ale no oczywiście zaraz mi ktoś powie, że najtańsze produkty wybieram. E, może i wybieram. Czasami biorę tańsze, czasami droższe. Różnie to bywa. Są dziewczyny, które nagrywają, słuchajcie, content, e, pokazujący, jak jakaś tam, mm, zapomniałam jej imię, e, jakaś tam gościuwa nagrywa, że za trzynaście złotych obiad dla czterech osób, już w ogóle takie ekstremalne, najgorszej jakości, co może tylko być. No więc ludzie robią content na tym, ja absolutnie nie mówię, że ktoś musi najtańsze produkty. Widzicie, wiele razy biorę sałatki, inne rzeczy, czasami organiczne. Dzisiaj robię lody, chociaż to jest więcej zachodu, aniżeli, e, bym kupiła <laughs> lody już zrobione. No ale, ale no, no robię, no robię, zobaczę jak, jak będą smakować, czy będą smakowały Pawełkowi. Myślę, że jak robione domowe, no to nie wiem, zobaczymy. Nie, nie wiem, czy kiedykolwiek takie jadł.
E, no, tak więc to są moje oszczędności. Ja tak robię, tak się z Wami dzielę. Czasami jemy bardziej zdrowo, czasami nie, pół na pół. Ja Was pozdrawiam, dziękuję Wam bardzo. E, jak macie jakieś pytanka, zostawiajcie pod vlogiem, e, podawajcie dalej i do następnego. Bye!